Chciałem Państwa zaprosić, żeby sprostować kilka manipulacji i kłamstw pana prezydenta Nadbereżnego. Zacznę od budżetu, który niby ma być takim efektem bardzo gospodarskiego i oszczędnego podejścia. Ja nie wiem, czy ktoś z Państwa pamięta liczby, jakie były w tym budżecie, ale ja mogę Państwu zaręczyć, że to jest projekt budżetu, który ja przygotowałem. I mogę Państwu zaręczyć, że kwoty w tym budżecie, możecie to sfilmować, są jota w jotę takie, jakie zostały uchwalone. Ten sam deficyt, te, te, ta sama wielkość wydatków, ta sama wielkość przychodów. Więc jeżeli ktoś mówi, że nie będzie zaciągał kredytów, no to zobaczymy. Natomiast nie ma tam niczego, jeżeli chodzi o to, co się przechwalał pan Nadbereżny jakimiś oszczędnościami ekstra, nie ma niczego. Tutaj jest wszystko to, co jest. W takiej formie, w której ja przygotowałem. I mówienie o tym, że, że, że tutaj no, jakaś ciężka, tytaniczna praca, no to jest po prostu niepoważne i manipulowanie. Co jest najważniejsze w tym budżecie? Otóż, proszę Państwa, najważniejsze jest to, że budżet, który ja przygotowałem, a który został w zasadzie w takiej samej formie uchwalony, pozwalał ten deficyt zniwelować poprzez oszczędności na przetargach, a być może nawet udałoby się zmniejszyć zadłużenie miasta. Nie wiem, jak będzie to się działo teraz. Będziemy się temu przypatrywać i, i będziemy, będę się w tej sprawie chciał wypowiadać. Najważniejsze jest to, że ten kształt budżetu, proszę Państwa, spełnia kryteria ministerialne i pozwala Stalowej Woli spokojnie ubiegać się o środki unijne. Wiele gmin będzie miało z tym duży problem, Stalowa Wola nie, dzięki takiemu kształtowi tego budżetu. I to oczywiście trzeba jasno powiedzieć, że dobrze, że, że pani skarbnik Bogusława Gdulowa jest osobą kompetentną i rozsądną i ten budżet nie pozwoliła, żeby ten budżet został wywrócony do góry, do góry nogami. No i to jest taka, jeżeli miałbym już jakoś to trochę gorzko skomentować, no to dobrze, żeby pan prezydent Nadbereżny tak szybko uczył się rządzić, jak, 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 jak szybko uczy się kłamać i manipulować. Jeżeli chodzi teraz, proszę Państwa, o bibliotekę, bo to jest kolejne takie kłamstewko i manipulacja ze strony pana Nadbereżnego, to on podpisał, mówi, że to jest sukces i, i miasto podpisało umowę z K U L-em, jeżeli chodzi o wejście do tej biblioteki na korzystnych warunkach, to ja się z tego cieszę, bo to są warunki, które ja z K U L-em ustaliłem. I w tym porozumieniu nie zostało zmienione prawie nic.
I to straszenie takie, że Bóg wie, co tutaj nam grozi, bo, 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 bo nie wejdzie, jak kul nie wejdzie, to są strachy na lata. Obowiązuje nas umowa z parkiem i w tej umowie mieliśmy wszystko zagwarantowane. I nawet jeżeli tu jest biblioteka miejska, to biblioteka miejska ma odpowiedni księgozbiór naukowy, który mogą wykorzystywać wyższe uczelnie i biblioteka miejska ma odpowiednią liczbę studentów i spełniamy te kryteria, które wynikają z umowy. Oczywiście może, mógłby powstać tam jakiś spór, no ale to nie pierwszy spór. Ja chcę przypomnieć, że o cały projekt chodziliśmy do sądu i wygraliśmy. Więc jak się rządzi miastem, to problemy się pojawiają. I po to się rządzi miastem, żeby te problemy rozwiązywać, a nie po szczeniacku skarżyć się, jak mi to jest ciężko. Tym bardziej, że tutaj, jeżeli chodzi o bibliotekę, żadnego poważnego zagrożenia nie było. I jeszcze raz podkreślam, że pan prezydent Nadbereżny to, co ja ustaliłem z Kulem, to on podpisał. Jeżeli uważa, że to jest korzystne dla miasta, no to, no to dobrze, bo, bo, bo chyba zmienił zdanie, bo, bo jeszcze dopóki nie był prezydentem, uważał, że jest inaczej. Proszę Państwa, trzecia sprawa, no to jest wydatki promocyjne na książki. No, chciałem powiedzieć tak, że myśmy wydawali książki nie tylko o Stalowej Woli. Wydawaliśmy książki, na przykład dzieła wszystkie profesora Adama Heidela, no ale no, trzeba wiedzieć, kim był profesor Adam Heidel, żeby dyskutować o tym, czy taki wydatek miał sens, czy nie. Obawiam się, że, że, że pan prezydent Nadbereżny nie ma o tym pojęcia. Myśmy wydawali książki, które docierają do sfer naukowych, sfer biznesowych, do dziennikarzy, do ludzi, którzy kształtują opinię, którzy mają wpływ na najważniejsze decyzje ekonomiczne, dla studentów. I myślę, że docieranie z książkami, które są doceniane przez te kręgi, jest bardzo dobrą promocją Stalowej Woli i te pieniądze są dobrze wydane. Przykro mi, że jest to traktowane właśnie w ten sposób przez pana prezydenta Nadbereżnego, ale jemu, jako takiemu gorliwemu katolikowi, polecam wywiad z biskupem Adamem Lepą w ostatnim naszym dzienniku i myślę, że powinien, że powinien przeczytać go po pierwsze ze zrozumieniem i, i wyciągnąć, i wyciągnąć z tego wnioski. Także tutaj robienie z tego sensacji, no jakby trochę, powiedziałbym, no, w złym świetle stawia Stalową Wolę jako taki trochę, no, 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 gdzie się mniej czyta, miasto, gdzie się mniej czyta, no, no, nie chciałbym, że tak powiem, kalać własnego gniazda w tym momencie. I dlatego moja reakcja, moja reakcja. Jeżeli chodzi o ostatnią sprawę, to są ławki w parku. Ja przyznaję, że to jest rzecz kontrowersyjna, że można mi stawiać z tego tytułu zarzut, ale nie wolno Tutaj obrażać, nie wolno postponować pana profesora Stanisława Magdziaka, bo on sobie niczym na to nie zasłużył. Zgoda, jeżeli ktoś przeliczy wartość tego, tego kontraktu i ilości ławek, to cena ławki może szokować. Natomiast ja chciałbym zaznaczyć, że żeby to zobaczyć w całym kontekście. Otóż profesor Magdziak jest autorem całego tego projektu, który zdobi Stalową Wolę, wyróżnia Stalową Wolę. Zresztą to zostało docenione w jednym z konkursów architektonicznych. Natomiast problem polegał na tym, że w roku dwa tysiące, z roku, z roku dwa tysiące trzynastego na rok dwa tysiące czternasty zmieniały się zasady opodatkowania dla twórców. Zresztą Państwo jako dziennikarze prawdopodobnie te, też, też tym zostaliście, tym niekorzystną dla Was zmianą zasad opodatkowania dotknięci. I w efekcie, gdyby profesor Magdziak otrzymał od miasta pieniądze w dwa tysiące trzynastym roku, no to by wyszedł na plus w całym projekcie. Niestety z różnych powodów, i ja biorę to na siebie, nie będę tutaj nikogo z pracowników urzędu obciążał, zostały te pieniądze wypłacone w dwa tysiące czternastym przy już bardzo niekorzystnych warunkach podatkowych, a profesor skalkulował sobie to w tych innych warunkach. W związku z tym te ławki, które miały być kończyć ten projekt, no zostały wycenione w taki sposób, żeby chociaż trochę, ja się nie targowałem, powiem, żeby, żeby miał chociaż jakąś niedużą finansową satysfakcję z tego, co zrobił. Przyznaję, można to różnie oceniać, przyznaję, jest to, jest to, można mieć do mnie o to pretensje i stawiać zarzuty, ale na pewno nie zgodzę się na to, żeby traktować to w kwestii niegospodarności albo jakiegoś przekrętu. Wyszło tak, jak wyszło, zamieszanie, nieporozumienie, można mieć różne domysły, biorę to na siebie, ale na pewno nie w kategoriach niegospodarności i jakiegoś przekrętu, a tym bardziej yy, zniesławiania profesora yy, Stanisława Magdziaka, który sobie niczym w tej sprawie na takie traktowanie nie zasłużył.
I jeszcze sprawa, która też wyszła na ostatniej sesji, podwyżek y, dla prezesa głównej księgowej M Z K.
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o M Z K, oni prowadzą bardzo duże, bardzo trudne projekty i pan prezes Chciuk robi to w zasadzie samodzielnie, jeżeli chodzi o stronę techniczną i myślę, że zasłużył sobie po szeregu lat, latach pracy na takie wyróżnienia. Jeżeli chodzi o, o główną księgową, to jestem w trudnej sytuacji, bo to jest jakby sprawa moja osobista, ale też uważam, że kompetencje pani Raźny i jej wkład w realizowanie tych bardzo trudnych projektów zasługiwały na docenienie. Natomiast co do, co do podwyżek w firmie i tak dalej, dla innych pracowników, ja się nie wypowiadam, bo nigdy tego nie robiłem. Jest to w gestii zarządów każdej ze spółek, w zależności od tego, jak, jakimi dysponuje możliwościami finansowymi i co uważa.
Mhm. Dobra, dziękuję.
Panie prezydencie, czy zechciał pan ocenić <clears throat> pomysł obecnego prezydenta budowy bloków y, komunalnych, czy do no, takich nie, jakby niekomunalnych, tylko takich trochę komunalnych?
Proszę Państwa, ja się do tego odniosę niedługo, ponieważ jest bardzo ciekawy raport N I K u na temat budownictwa komunalnego, który jakby uważa za rzecz, no powiedzmy delikatnie błędną, prowadzenie budownictwa komunalnego w sposób, który chce to robić pan prezydent Nadbereżny. Ale ja się do tego, mo, może ja, może ktoś inny się do tego odniesie przy okazji innej, innej sytuacji.
A czy w ogóle, panie prezydencie, zwrot, jaki zauważa się w projektowaniu wydatków budżetowych w kierunku konsumpcji, nie jest zagrożeniem dla tej strategii, którą do tej pory pan usiłował prowadzić, to znaczy inwestowania z myślą o przyszłości, o miejscach pracy, o pozyskiwaniu inwestorów?
Jest. Moim zdaniem jest i on musi zaowocować wzrostem podatków. Z jednej strony, ale z drugiej strony, proszę Państwa, proszę pamiętać o tym, że nie będzie tak źle. W najbliższych latach do budżetu miasta wpłynie o co najmniej kilka milionów złotych więcej z tytułu podatków od nieruchomości, bo ruszyły te inwestycje. Elektrownia to są dwa miliony, około dwóch milionów złotych, centrum handlowe to jest około miliona złotych. Ruszy potężna inwestycja Uniwheelsu na dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych hala, to też będzie kilkaset tysięcy złotych i to są bardzo znaczące kwoty, które wpłyną do budżetu miasta. Myślę, że IKEA też, też ruszy i to znowu będzie paręset, jeżeli nie kilkaset tysięcy złotych zwiększonych wpływów do budżetu miasta. No ale no zobaczymy, co, co, co się z tym będzie działo. Czy to zostanie zagospodarowane właśnie pod kątem rozwoju, czy też no, przejadania, no bo to tutaj widzę, te, te, te budżety się robią coraz bardziej socjalne. Ale proszę pamiętać, że tutaj na szczęście są pewne granice. To, co Państwu pokazywałem, to, co Państwu tutaj pokazywałem, że nie można sobie pozwolić na takie bezkarne hulanie, bo wtedy się eliminuje z uzyskania środków unijnych. I w zasadzie ten budżet, który, jak mówię, który był zaplanowany, pozwalał na to, żeby chociaż może przy takim ostrym reżimie oszczędnościowym, czyli nie, czyli tych, te oszczędności, które wyjdą z przetargów, a spodziewam, spodziewam się, że wyjdą duże, żeby je nie rozdrapywać, tylko zmniejszać zadłużenie. Zmniejszać zadłużenie miasta, bo to jest, bo to jest po prostu na, najnormalniej w świecie potrzebne, jeżeli będą jakieś takie nowe projekty unijne, nowe pieniądze unijne. Stalowa Wola w odróżnieniu od wielu miast, gmin ma finanse na stabilnym poziomie i nie musi się obawiać o to, czy będzie mogła sięgnąć po pieniądze z tej nowej perspektywy finansowej.
Główna oś ataku na pana jest skierowana właśnie na punkt dotyczący zadłużenia, które rzekomo już sięgnęło siedemdziesięciu dwóch milionów złotych i, i prezydent Nadbereżny deklaruje, że będzie to wszystko odkręcał.
No na razie po tym budżecie nie za bardzo to widać.
Myślę, że jeżeli pójdą dalej te wydatki socjalne, no to, no to będzie odwrotnie. To będzie odwrotnie. A jak już szereg razy pokazywałem, jesteśmy zadłużeni. To zadłużenie nie jest małe. Ja nie jestem zwolennikiem zadłużenia, ale jeżeli chodzi o inne miasta, chociażby tu w regionie i tak dalej, to jesteśmy zadłużeni na bardzo bezpiecznym poziomie. I to nie jest, i to nie jest problem. Zobaczymy, no, no, no jak mówię, oby pan prezydent Nadbereżny tak szybko uczył się rządzić, jak, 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 że tak powiem, szybko uczy się pewnymi mani- informacjami manipulować i kłamać. Ja żałuję, bo, bo ja wolałbym się tym nie zajmować. Mam swoje problemy zdrowotne i chciałem się na tym skoncentrować, no ale jak słyszę takie rzeczy, reagować, no, no muszę, bo, bo nie pozwolę sobie na to, żeby ktoś w taki sposób próbował deprecjonować moją pracę i dorobek.
Na ostatniej sesji obudził się radny Sibiga i powiedział, że obwodnica musi mieć te cztery nitki, a nie dwie, tak jak zostało. Pan koło tego chodził. Jak pan sądzi, rzeczywiście yy, dyrekcja, główna dyrekcja pozwoli sobie na to, żeby usłuchać tego zbuntowanego głosu i dołożyć nitki?
Słusznie pan zauważył, że pan radny Sibiga się obudził. Że się obudził. Jeżeli, jeżeli chce mieć cztery nitki, to to już jest po prostu niemożliwe. Ja tłumaczyłem i nie wiem, no, ile razy można tłumaczyć, że sytuacja jest taka.
Pozamiatane. Takie gadanie.
Nie ma pieniędzy na taką, nazwijmy to cztero, dwu, dwujezdniową, czteropasową obwodnicę. Po prostu nie ma pieniędzy. I dylemat i kwestia została postawiona taka. Albo, chce, albo macie obwodnicę w takiej postaci, która nie będzie kosztowała tam pół miliarda czy ileś, albo czekajcie na, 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 na dwujezdniową, czteropasową nie wiadomo jak długo. Przypominam, że, że kwestia S siedemdziesiąt cztery została już przekazana chyba poza rok dwa tysiące czterdziesty. Także, także w, w, tych, w, tych, w tych warunkach można było zrobić, jeżeli chodzi o obwodnicę, to, co zostało zrobione i trzeba się bardzo nisko pokłonić ministrowi Rynasiewiczowi, że, że to przepchnął. Na razie jest to wszystko, ładnie wygląda, ale ja powiadam, jest to wszystko na papierze. Ja już mam, miałem doświadczenia, że, że wszystko było na papierze, co więcej. Ja mam, miałem doświadczenia, że przyjechał wicepremier rządu Rzeczpospolitej i przy pełnej sali w Hutniku dał mi słowo honoru, że miasto dostanie sześć milionów złotych na budowę drogi tam od ulicy Przyszowskiej do, do obecnego Aluteku. Skończyło się na tym, że za dwa tygodnie przyjechało dwoje urzędników z ministerstwa i cały dzień mnie przekonywali, że to jest w żaden sposób niemożliwe, żeby Stalowa Wola dostała te sześć milionów. Także z całym szacunkiem dla ministra Rynasiewicza, ale poczekajmy na to, czy te pieniądze rzeczywiście będą. Bardzo bym chciał, żeby, żeby były i żeby ta obwodnica, żeby budowa obwodnicy w zaplanowanych terminach ruszyła i życzę tego Stalowej Woli.
Nie wiem, czy ktoś pana prezydenta pytał, ale czy pan jako zdeklarowane zwierzę polityczne, jak pan to określił, Całkowicie na razie odpuszcza sobie aktywność publiczną, czy będzie o panu głośno?
Mm, dziękujemy.
Ja myślę w kontekście kampanii samorządowej.
No proszę Państwa, no, no, no widzicie, że, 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 no widzicie, że, że na podstawie tego, co się dzieje, no trudno mi milczeć. Ja chciałem się skoncentrować na tym, żeby jakoś swoją kondycję zdrowotną poprawić. Natomiast no, to jest jeszcze trochę czasu, no, to, to jest trochę, jeszcze trochę czasu. Yy, najpierw, powtarzam cały czas, najpierw zdrowie, yy, potem, potem, potem reszta. Nie wykluczam, no zobaczymy, nie wykluczam. Yy, nie wykluczam różnych rzeczy, zobaczymy. Chciałbym jeszcze, ale nie chciałbym się wypowiadać, bo to, to wiecie Państwo, nie widzę sensu w tym momencie. Mam swoje problemy, yy, z którymi raz lepiej, raz gorzej. Mówię o zdrowiu, sobie radzę. I, i o to przede wszystkim chciałbym wyprowadzić na prostą dalej. Zobaczymy, co będzie.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze, jeszcze jedno pytanie. Ciągle się pojawia y, w wypowiedziach obecnie rządzącej ekipy zagrożenie nierozliczeniem y, tych inwestycji uniwersyteckich.
No to nie ma. No, no, znaczy się, no ja uważam, że to, to, to jest po prostu nie, nieporozumienie. No trzeba się o to bić. Tutaj nie ma jakichś większych kłopotów. No. Wiadomo, że jak się realizuje takie projekty, to zawsze są jakieś kłopoty. Bo to wykonawca niesolidny, jeden ucieknie, to tam na jakimś etapie coś w dokumentacji nie będzie do końca dopilnowane. No takie błędy się zdarzają. No. Nikt nie jest nieomylny, zwłaszcza przy tak rozrośniętej biurokracji związanej z tymi projektami, przy tak różnych sytuacjach prawnych, myślę na przykład o prawie o zamówieniach publicznych, ale to, to tutaj nie widzę żadnych jakichś większych zagrożeń. Zajmują się tym ludzie, którzy wie, w Urzędzie Miasta, którzy wiedzą, co trzeba robić i, i, i mam zaufanie do ich kompetencji, ale popełniają błędy, ja też je popełniałem. Natomiast tutaj, żebyśmy tego nie rozliczyli, to, to uważam, że takiego zagrożenia, zagrożenia nie ma i to jest trochę na tej zasadzie, że no tak, próba pokazania, że jaki to ja nieszczęsny bałagan zastałem i jakie to zagrożenia czekają miasto, po, bo, bo, bo Szlęzak na bałaganie. No, na szczęście czy nieszczęście pana prezydenta Nadbereżnego czegoś takiego, czegoś takiego nie ma.
Podobno fontanna tu zniknęła, to ostatnio dowiedzieliśmy się.
Proszę Państwa, może jak ktoś chce, jak ktoś chce, no to może, może robić.
Ale tam ją znaleziono w środku.
Te, te, tego w ogóle miało nie być, no ale, ale się nieszczęście, nie, nie, nie właśnie, nie, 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 nieszczęśliwie znalazło. No i tyle, co tam więcej.
Jeszcze tylko osiem, osiem, ko, podobno około osiemdziesięciu pracowników, że w, tej, w tym, tym, tym kontrakcie na y, budynku uniwersyteckim, że miasto się zobowiązywało zorganizować ileś tam etatów.
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o bilans nowych miejsc pracy, które miały powstać w ramach tego projektu, on już w zasadzie jest zrealizowany. Jeżeli chodzi o K U L, Wydział Inżynierii Materi- Materiałowej, tam są Przychodzą nowi naukowcy. Jeżeli chodzi o Politechnikę, to samo. Proszę pamiętać o tym, że do bilansu prac, miejsc pracy liczą się ochrona, sprzątanie i tak dalej. I to tutaj też nie jest z naszej strony jakieś zagrożenie.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.